Potliwość stóp i jakie naturalne sposoby mogą na to pomóc? W dzisiejszym odcinku pokażę dwa napary z bardzo ciekawych roślinek, które pomogą właśnie przy potliwości stóp. To co? Zaczynamy. Pierwszą roślinkę, którą wezmę tutaj do siebie, będzie może szałwia. Będzie to szałwia. I myślę, że ta roślinka głównie kojarzy nam się z płukankami na chore gardło. Ale ma ona także właściwości, które mogą pomóc właśnie przy problemie potliwości stóp. To działamy z pierwszym przepisem, czyli napar z szałwi. Dwie łyżki rozdrobnionego, posiekanego ziela, mogą być także liście z kwiatami, zalewamy jedną szklanką wrzątku i pozostawiamy pod przykryciem na dwadzieścia minut.
Napar z szałwi, który przygotowała Julia, pokażę Wam, jak domowe spa sobie zrobić w przypadku potliwości stóp. Tak więc w misce mam już gorącą, przygotowaną wodę i do tej wody dolewam razem z listkami ten napar z szałwi. I moczymy nasze stopy około piętnaście dwadzieścia minut. Zioła, które działają przeciwpotliwie, to liść orzecha włoskiego, działa bakteriostatycznie, kwiat lawendy jest to moc olejków eterycznych i nadaje piękny zapach, biała huba jest mocno przeciwpotliwa, a mydlnica jest to źródło saponin, które pięknie myją i super współgrają z innymi roślinkami. A jeśli nie chcecie kupować tych czterech ziół oddzielnie, mamy dla Was gotową mieszankę, która zawiera te wszystkie cztery zioła i Julia pokaże Wam drugi sposób na przeciwpotliwość z użyciem właśnie tej mieszanki.
Sposób przygotowania jest bardzo prosty. Woreczek z ziół zalewamy pół litrem zimnej wody. Umieszczamy to oczywiście w jakimś garnku, doprowadzamy do wrzenia i pozostawiamy pod przykryciem na około trzydzieści minut. Woreczek z ziołami potem wyjmujemy, a wywar wlewamy do miski z ciepłą wodą. Stopy należy moczyć codziennie około dziesięć minut przez siedem dni w przypadku nadmiernego pocenia się.
A trzeci przepis, który Wam dzisiaj pokażemy, jest to napar z hyzopu.
Rozdrobnione i posiekane dwie łyżki ziela, mogą być liście z kwiatami, zalewamy wrzątkiem i pozostawiamy pod przykryciem na dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut.
Napar, który przygotowała dla Was Julia, mam już w misce gotową ciepłą wodę. Dolewam tego gotowego, ciepłego naparu i moczę tak swoje stópki około piętnaście minut.
A jeśli masz te dwie roślinki, połącz je, a wtedy efekt będzie szybszy i mocniejszy. Powtarzaj tę czynność przynajmniej dwa razy w tygodniu.
A czwartym sposobem jest użycie hydrolatu z liści orzecha włoskiego. Jak przygotować taką kąpiel z użyciem hydrolatu? Do miski wlewamy ciepłą wodę, następnie do tej wody dolewamy pięćdziesiąt mililitrów hydrolatu. Stopy należy moczyć codziennie około dziesięć minut przez siedem dni w przypadku nadmiernego pocenia się.
Jak widzicie, natura daje nam wiele możliwości, także przy problemie potliwości stóp.
Więc jeśli macie problem, tak jak Julia powiedziała, z potliwością stóp, ale również rąk, bo tak naprawdę jeżeli ręce w okresie wakacyjnym też się Wam pocą, takie właśnie sposoby, które tutaj Wam pokazałyśmy, również, również pomogą i możecie sobie moczyć swoje dłonie właśnie w tych naszych przepisach, które obydwie z Julią pokazałyśmy.
Również pomogą? Mhm. Pokazałyśmy
Także serdecznie zapraszamy do subskrybowania kanału, zapraszamy na nasze.
wszystkie social mediowe kanały, takie jak Instagram, TikTok czy Facebook.
No i oczywiście, jeśli spodobały Wam się te przepisy, zróbcie koniecznie sami albo wpadajcie na stronę kosmetykidla kropka p l i kupcie online produkty.
I koniecznie podzielcie się przepisami na naturalne sposoby przy potliwości stóp.
Dziękujemy Wam serdecznie, do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!
Pa, pa!